Bo zagramy katą z tą nową masterką i jeszcze tutaj te runy, znaczy te itemy. To jest anty-one shot. Anty-one shot, a co jeszcze mamy? To jest Even Shroud. To jest dla tanków raczej. Gdzie jest ten jeszcze? O, Shadow Flame. The Magic Champions benefits from Magic Penetration based on current health. Okej. To może być ciekawe. To może być ciekawe, anty właśnie takie shieldowe dla Katariny. Ja myślałem o tym przedmiocie w ogóle. To może być fajne, bo Shadow Flame będzie dobrze na takie karmy działał, na takie Lulu, w ogóle na tych magów, co będą shieldy rzucać, w sensie tych supportów. Także to jest item godny stestowania. Także zobaczymy, jak rzeczywiście będzie. Riftmaker daje po 3 sekundach. Kurde, niby można było by spróbować z tego. Kurde, z 6 golda za free, za każde Q właściwie, które rzucimy. Ja nie wiem, czy to nie będzie też taktyka na early takie. Jak nie możemy last hitować, to rzucić w chłopa. Q i git. Jeszcze jeden tam ominąłem. Ogólnie wiem, ale to możecie napisać, jak się nazywa po angielsku, żebym nie szukał go podczas last hitowania. A jest tu Atomic Arc, tak? To było to.
Browar. 1 złoty. Byłem w Toruniu ostatnio i se kupiłem za 5 dych z kilo pierników i są zajebiste, polecam.
No i koks. To jak polecasz, to gitara siema. O, i 25 golda na takim wlocie. To trochę jakbyśmy last hita jednego wzięli. Elegancja Francja, jak to się mówi. Kurde, on jakiś twardy ten chłop. <clears throat> Vi jest w ogóle aktualnie bardzo w mecie. Idę, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Kurde, ten Malphite ile życia ma, co jest z tym Malphitem? Jak on tyle natłukł tego HP? Kurde, gdzie jest ten Kaziutek? Czy to nie stepek na bota? Dawaj, dawaj. There is stepek. Dobra. Siema.
Dobra, jest double kill. Jeszcze spuszujemy z nimi, żeby expa było trochę. Dobra, i koks. I wracamy na mida. A właściwie to się zrekalujemy, bo ta fala jest pod towerem. To będzie spoko, generalnie. I to był fajny tepek. I fajnie, że botlane zareagował i też mogłem, znaczy skąd wiedziałem, że mogłem tepnąć na bota? Otóż z prostej przyczyny, bo Brauma mamy na bocie. Miałem first strike'a? No miałem niby. First strike to taki Electrocut, więc Rocket Belt plus Shadow Flame jest bardzo dobre.
Keep friends close and enemies guessing.
Ale Shadow Flame, nie wiem, o co chodzi. Benefits from 10 do 20 Magic Penetration. Aha, on dodaje 20 tego. 20 Magic Penetracji, tak? To w teorii możemy Rocket Belt. To było bardzo dobre na Squishy, tylko to pod piorun by najlepiej działało. Nie tyle co pod te, nie tyle co pod shieldy.
Why? Because I
Kurde, no nie wiem, możecie mnie poprawić. Nie wiem, czy do końca dobrze rozumiem. Będziemy musieli chyba sobie polską wersję ogarnąć, ale to daje Magic Pena w zależności, jak dużo przeciwnik ma życia. Dodatkowo jeszcze mocniej bije w shieldy, tak? Na takiej zasadzie, czy coś źle mówię? Zbuduj Nashora pierwszego, a nie Rocket Belta. Nie, no tak! Będzie Nashor budowany. Tak, może stąd brałem Blasting Wanda, ale generalnie chciałem tego. Dobra. Nie nastakuję sobie nic. Kurde, ja nie wiem, czy on szóstego zaraz nie dobija. Nie zwróciłem uwagi, jak z levelem stoimy. Też nie wiem, czy Kha'Zixa tu nie ma. Tak o kurde, on ma szósty, dobra, to nic. To nic, ale Kha'Zix przyleciał i nas dobili, no niestety. Myślisz, że zmieni się w next sezonie build na katę? Myślę, że niewiele. Ewentualnie dojdzie ten przedmiot. Właśnie, gdzie on jest? Ten Shadow Flame dojdzie, bo jest spoko. Jestem ciekaw, to dwa razy Hextech Alternator. Ty, ale go można jakby 10 razy złożyć? Bo nie jest unikalny, <laughs> tak? Czy nie? To co tu chodzi? Dwa przedmioty z tym można składać, to ciekawa sprawa. Ta, ale ja wiedziałem, że już jestem martwy. No ale co miałem zrobić? Już było po zawodach. Spróbujemy zepchać i pójdziemy może na bota, tam Wajkę dojechał, ten Kha'Zix na blue. Coś sobie
Bloodshed begin.
Coś sobie poszukamy, jakichś fragów zaraz. Kurde, tak staram się przeanalizować, pomyśleć i tak ciężko mi się trochę skupić na grze. Raczej zastanawiam się troszkę, jak te przedmioty tutaj można było fajnie wpasować. Dobra, Kha'Zix jest tutaj gdzieś właśnie.
To the point. Too easy.
No śpi, musi się wyspać. No nie! Mogłem jeszcze W wyrzucić. Dobra, poszedł spać i dobrze. Niech robale śpią. Niech nie gryzą po kostkach. Dobra, kupiłem sobie buty. Czym grasz Taste of Blood? Żeby troszkę sustainu mieć na lane. Siema, Bartuś.
Intriguing.
Kurde, bo nie miałem jeszcze cooldownów tak jak chciałem zagrać. Tych potów sobie nie przełożyłem na dwójkę, może dlatego, bo klikałem z automatu. Leczenie. Zawsze mam na dwójce. Malphite parę razy Q i potem się wbija na fulla i ma killa, w sensie na full combo. No tak, no. Taka gra Malphitem. To jest w ogóle Malphite pod AP. Także no, będzie ciężko.
Keep friends close and
Okej, fajny trade, nie wiem, ile dostałem golda. Ale troszkę chyba weszło, co? Czy nie? A, tu Zilean jest, co jest? Ja myślałem, że to Vi jest. What? Co tu się dzieje na midzie? Co? Mogłem uciekać, ale myślałem, że tu się... Co jest? Ty, czterech na midzie. What the fuck? Co tu się zadziało? Myślałem, że jeszcze jakieś fraga wyjmę, a może po prostu wystarczyło wybiec. Myślałem, że to Irelia we mnie wleci. Co tu było w ogóle?
Why?
A na w 8 minucie to normalne.
Because I
<laughs> I to w goldzie, bez kitu. Nie no, platyna w teorii. W teorii, w sumie w praktyce. No ale dobre zejście zrobili. No, trzeba im przyznać, że bardzo dobrze zagrali. No i co, teraz botlane pada? Ja mam TPK za 3, ale... No dawać, dawać. No to co z tym Kha'Zixem? Bez kitu śmieszny dźwięk na tej runce jest. No dobra. Ja tu się kręcę. Czy mają tu warda? Nie mają.
No going back.
Dobra. Sfarmię sobie wszystko, co... No bierzesz to czy nie tym Braumem? Nie bierzesz? Dobrze. Czy Zilean zużył? Aha, bo on...
Only fools hesitate.
Dobrze, udało się go chwycić w locie. Let's go.
Ready for trouble?
Dobrze. Dobra, nie będę gridował po nią. W dupie. Kurde, 250 golda z tej runy. Spoko, dobra, spróbujmy jeszcze plate'a może. Zrobię tak. Autoska i stanę sobie tu. I zbierzemy. Kurde, ten Riftmaker bardzo mnie ciekawi tutaj, bo ten First Strike, Riftmaker. Kurde, jakbyśmy Riftmakera zagrali? Bo to zwiększa nam obrażenia, później Riftmaker zaczyna się rozkręcać. No jestem ciekaw, czy to by działało. Ale u ciebie jest płynna taka, też się fajnie ogląda. <laughs> No bardzo miło. Znaczy, no może tak, może masz rację. Jakby ja często ją spowalniam, żeby wszystko dobrze, tak powiem, rozegrać, tak jak... No 50 golda za takiego trade'a? Tu coś podejrzanego jest z tym Malphitem. Dobra, myślałem, że będzie wjeżdżał. Dobra, dam tak warda. Ja bym go poskładał właściwie.
Browar.
If you run, you won't see me stab you.
1 złoty. W goldzie junglerzy powoli ogarniają, żeby gankować wygrywające linie, żeby pchać przewagę, a płaczków z bota olewać, jest okej.
If you run, you won't see me stab you. Keep friends close and enemies.
No to petarda. Czekaj, on nie ma erki.
Next time.
No ej! Ma erkę jednak. Kurde, ale świetny dźwięk jest. Pyr, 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 pyr. I to jest w ogóle fajne w tej runie, tak teraz sobie pomyślałem, że nawet jak nie zabijecie, to i tak jesteście usatysfakcjonowani z wzięcia tego, z wzięcia... Znaczy z podjęcia walki. No ale się dałem za darmo.
Never trust
I teraz Q. I łatwo. I teraz. Siema. I teraz. I teraz tak. I teraz. Teraz tak. Ale tak o, wypsztykana normalnie widzę. <laughs> O kurde, zielarz. Siema. Ale jajca. <laughs> Co jest? What the fuck? <laughs> Ale głupota wyszła. Weźcie to, <laughs> zszutujcie to. Co tu się wydarzyło?
Why? Because I can.
What the fuck? No to dobra rozkmina. <laughs> Ja pieprzę. Co to było w ogóle?
<laughs> Tak właśnie szanujesz? Bez kitu.
Only fools hesitate.
No, bo ja mam nick, ona mnie szanuje i Katarina zawsze mnie szanuje. A przynajmniej ma w zwyczaju. Bo jak nie szanuje, to jest kibel straszny. Ale jak szanuje, to Kata właśnie w ten sposób oddaje. Dobra, da radę jeszcze tego plate'a? Na TikTok daj. Nie wiem, czy taki długi się uda zrobić. Albo czy takiego długiego klipa na Twitchu jesteście w stanie zrobić. Sądzisz teraz o Kasadinie z tą nową łezką, co daje Ability Haste? Jaka łezka, co? Bo ja nie w temacie.
Too easy.
Browar. 1 złoty. A ja mam nick West po pijaku i też wszystko się zgadza.
Dobra. Ty i my jesteśmy w stanie dostać... Nie, to oni bounty dostają, okej. Dzięki za złotóweczkę, browar. No to koks nick normalnie.
Inch.
Dobra, zostaję, bo ja się wyleczę troszkę. Ten ziutek kaziutek będzie chciał tu przyjść. Kurde, no nie wziąłem kanona. Tak się połasiłem o te paręset golda, bo były potrzebne i nie zrobiłem. Ile ten market? 200 jestem w stanie dać. 200.
Friends close?
Szybka matma.
Guessing.
No, jest szansa. Jest szansa, żeby to kupić. Brakuje 50 golda, to sprzedam refill potiona. Kupię to i TPK mam. Dajcie warda, warda daj. Dobra, tepam. Tepam.
I like.
No. No. Jezus. Dobrze.
Let's dance.
O, udało się. Fajne obrażenia. Kurde, dobrze idzie z tym first strike'iem. Dobre te obrażenia robi. Jakoś w sensie mam taki feeling, że po prostu Kata zaczyna strzelać z te erki i tam zaczyna tam się prokować. To satysfakcjonujące strasznie to jest.
Never play.
Sądzisz o tej runie na Kijanie? Myślę, że mogła być ciekawa w sumie. Jeżeli jesteś w stanie walnąć combo tak Kijaną, w sensie, że to tak szybko się odpali w momencie bombienia przeciwnika, to naprawdę fajnie można się tradować też Kijaną z tym.
Why? Because
No to łył na Discorda. Poproszę, wrzuć. Czyli co?
Okej. Dobra, postoi. Nie ma mnie tu, Jinx, spokojnie, nie ma mnie tu. Ja już dawno poszedłem.
Only fools hesitate.
Jak coś. Ten first strike mógłby się szybciej ładować. Tak z 3 razy na teamfight, żeby się odpalił. <laughs> Już bez golda samego, żeby dipsa zwiększał.
No going.
Wow. No dobra, nie będę tu już trollował. Zbijemy to. Dobra. I patera. Sztuczka klasyczna.
Next time, my
Ajajaj. Gdzie jest Ignite? Ty, i Defcapa mogę kupić z tym Future Marketem i z tym goldem, który nadymałem. Bo zrobiliśmy 1000 golda dodatkowego z tych walk. To możemy sobie kupić Rabadona tak szybko. No to grubo, powiem wam. Ciekawa sprawa. Gdyby nie Kata, to nie wiem, Qiyana, Irelia, Riven. Nie spróbuję. Kurde. Nie spróbuję tej Riven, tej Qiyany pod tą runę, bo nie mam na tym koncie Qiyany. A dzisiaj na Westie gramy. Ostatni main w Polsce.
Keep friends close and enemies guessing.
Co? <laughs> Ostatni main w Polsce, bo Freeman dzisiaj grał jakimś Zedem. <laughs> Ostoja, ostoja po prostu. Katariną na koniec świata. I jeszcze dalej. No to jest ciekawe. W 18 minucie 3 itemy mieć. Dodając do tego dobrą farmę i no to jest ciekawy build pod snowballowanie. I właśnie chyba pod Riftmakera, moi drodzy. Wiecie, tak jak pytacie, czy warto coś mainować, jak wam się to podoba, to oczywiście, że warto. Każdą jedną postać. Nie ma takiej postaci, której nie warto mainować.
Ready for trouble?
Jakby każda postać jest dobra i każda jest fajna, byle jakby najważniejsze jest feeling z gry. Jeżeli ci się świetnie tym gra, to mainuj tą postać. Bo to wiecie, bo na początku nie będzie wam wychodziło.
To the point.
Okej. Fajne obrażenia mam. Czyli tu plus 35, nie wiem, o co chodzi. To Riftmaker dodawał, tak? Liczbę na kacie? Czasem warto. Jak chcecie bardzo mocno one-shotować, to... Co tu się odbyło? To niezły. Ten. Malfightero. No i co? Void Staff? 200 golda wjechało? To jeszcze poczekamy, spróbujemy jakiś full combo zrobić. Najwięcej chyba golda się nabija, jak wchodzimy z Shumpo na początku. To oni widzą mnie. To tu stanę.
Without mercy.
<laughs> Ile golda? I co, nic nie dostałem golda? Ej.
Why?
Co jest?
Because I can.
Co? Nie rozumiem tej runy. Nie wiem, czy ona się nie wyświetla, czy o co tu chodzi. Dobra, cofniemy się. Nie wiem, co mam kupić, tak szczerze. Co, Mejajkę? A ten nowy przedmiot kupimy. To będzie ciekawa sprawa. Stoperek na sell. Czy będę chciał Zonię? Będę chciał Zonię i ten nowy przedmiot? Nie. Dobra. Sprzedam to. Kupię ten nowy itemek.
Only fools hesitate.
Kurde, gdzie ja mogę się tepnąć? Tutaj gdzieś chyba na górę. Nie. Zastanawiam się. Zaraz tu jakieś TPK może... A, bo dobra, idziemy na piechotę. Tak, jest presezon w gierce, gramy właśnie.
Never play fair.
Pierwszy Zilean cię zaatakował? A czyli jak ktoś mnie zaatakuje, to już ta runa nie działa? Czy ona się już wtedy aktywuje? Bo... A, entering w combat z czempionem, czyli nie ma znaczenia, czy ktoś mnie zaatakuje, czy ja jego. Okej. Dobra. Ile? 70! Za skasowanie dodatkowo? Kurde, koks strasznie to jest. Świetne to jest. Czyli po prostu wejście w combat powoduje, że first strike się odpala. Czy jak was ktoś napadnie, to możecie go od razu bombić. To nawet lepiej. Kurde, no to powiem wam, że ciekawie to wychodzi. I to jeszcze kupimy, zobaczymy, co to rzeczywiście daje.
I co tu jest napisane? Minimum. Okej. Czyli minimalnie 20 magic penetracji, jeżeli ktoś ma 2,5 tysiąca życia, tak? To o to chodzi? Minimum, a nie, minimalnie 10 penetracji, kiedy target ma 2,5 tysiąca bądź więcej. Tylko kurde, flat penetracja. Ciężko powiedzieć. Minimalnie 10, no. Kurde, no nie wiem. Nie wiem, bo wrzucimy to na YouTube chyba, co? Taka pierwsze spostrzeżenie moje do tej runy. Fajna, ciekawa pod snowball. Ciężko powiedzieć, ale jak się podobało, to łapa w górę, sub i komentarz. I tyle.